Magda Gessler oszukana. Znana restauratorka poinformowała fanów, że padła ofiarą kolejnego oszustwa. Kroki prawne są w tym przypadku nieuniknione. Magda Gessler podkreśliła: uwaga! Stop wykorzystywania wizerunku osób znanych bezprawnie. O co właściwie chodzi? Zanim do tego jednak przejdziemy, przypomnijmy, że Magda Gessler od lat pełni funkcję autorytetu gastronomicznego. Jej odbiorcy zachwycają się kolejnymi metamorfozami lokali, ale także metamorfozą, jaką przeszła sama restauratorka. W ostatnim czasie Magda Gessler zrzuciła kilka kilogramów, o czym chętnie opowiada na wywiadach. Żeby jednak nie było tak kolorowo, warto zaznaczyć, że na influencerach, na Magdzie Gessler chcą zarobić oszuści. I właśnie w ostatnim czasie Magda Gessler padła ofiarą takiego oszustwa, wskutek czego zamieściła na swoim Instagramie następujące wideo.
W necie ktoś, wykorzystując mój wizerunek, znowu chce zarobić. Jest to drobne przestępstwo, wielkie przestępstwo, przestępstwo. Mój wizerunek jest moją własnością i nikt nie ma prawa korzystać w imię własnych korzyści z tegoż wizerunku. Więc te dziwne herbatki, które odchudzają, to ściema. Jeśli u mnie ich nie ma na Instagramie i na moich social mediach, to znaczy, że ktoś was stara się oszukać, mnie i was. Więc proszę to przekreślić, a ja się tym zajmę od strony prawnej.
To nie pierwszy taki przypadek, kiedy wizerunek osoby znanej jest wykorzystywany bez jej zgody przy promocji nowych, nieznanych produktów. Apelujemy zatem, uważajcie i sprawdzajcie, czy taki produkt, czy taka nowinka była już na oficjalnym profilu danego influencera. Dajcie znać o tym, co sądzicie o całej sprawie i czy śledzicie poczynania Magdy Gessler w sieci. Nie zapomnijcie przy tym o subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z każdym newsem ze świata gwiazd.